Dzisiaj jesteśmy w prawidłowej lodziarni w Kochłowicach. Jakie smaki?
Czekolada. Dobra, a ty?
Dwa razy po jednej gałce prosimy. Kartą.
Nie, no wiesz, wiesz pan to.
Tak, raz czekolada.
Nie.
Nie? Tak czy nie?
A, no tak.
To coś mówię, że czekolada.
Nie słyszałeś?
No ale nie, no to jaką chcesz?
No.
Ja sobie nie wezmę marcepanu, tylko czekoladę. Co zmieniamy? To sam powiedz.
To wata cukrowa jedna. To ty chcesz? Okej.
Wata cukrowa, to jest taki smak. To są lody wata cukrowa.
No.
Pokażę. No. Rzeczywiście.
To nie ma. Tam są dwa.
W słońcu. Siądziemy sobie na trawie. Patrz, jaka fajna chatka tam. No i te lody tutaj są od zawsze, ale wcześniej to było w takim w takim familoku. Kolega mi powiedział. A teraz są lody i tu, i tu. Ale tu są lepsze, a tamte są gorsze. Tam poszliśmy przez pomyłkę. Nareszcie. Tu też kamera, te, tam kamera, tam kamera, wszędzie kamery.
Tata, ale chodzi mi, że w stronę jedziemy, ale nie, że do.
Hmm? No.
No.
Tam dwie kamery, tu dwie kamery, tam trzecia kamera, piąta, szósta, siódma, tu jest dziesięć kamer. Fajnie się lody je, ale tyle kamer. Tyle kamer, strasznie tyle kamer.